Więc ja mam, technicznie rzecz biorąc, aplikację na iPhone'ie. Każdy ją ma, bo to jest fabryczna aplikacja, która nazywa się Przypomnienia, tutaj, Przypomnienia. Ja mam zrobioną taką listę codzienne nawyki i mam ich 14, które muszą być codziennie wykonane. Chcecie wiedzieć, jakie to są? Poranny rozruch, priming i cybernetyka, czyli właśnie to, co mówiłem, taka medytacja, nastawienie siebie, 15 do 30 minut pracy z własnym umysłem, żeby nastawić się dnia. Tam są też techniki oddechowe, wdrożono taki cały proces. Artykuł prasowy, godzina czytania książki, 30 minut nauki wideo, trening co najmniej 45 minut, 5 nowych rozmów z nowymi ludźmi, z którymi nie rozmawiałem ostatnio. I teraz tak, 3 w ciągu dnia przeglądy moich celów na najbliższe 12 miesięcy i 3 stories w ciągu dnia co najmniej na social media, Instagram. I to jest to, co robię codziennie, co by się nie działo. Ja ją zmieniam raz na jakiś czas, coś dodaję, coś odejmuję, zależy jaki jestem zajęty. Na przykład jak mam, wiecie, jak mam więcej czasu, to czytam więcej. Ale to chodzi o to, że to jest wyważone z każdej strony.